Po zalogowaniu mam możliwość wybrania urządzenia dziecka, czyli Szymon, i urządzenie, które podpięliśmy, to był właśnie telefon. Na samej górze znajduje się informacja, że to jest właśnie moja rodzina, panel podstawowy, który dotyczy właśnie urządzenia pierwszego dla danego dziecka. I co się teraz dzieje? Tutaj jest oczywiście próbny okres premium, który za jakiś czas będzie wygasał. Zobacz, że także i z tego miejsca można zarządzać tym, czy nasze dziecko ma mieć dostęp do internetu, czy nie. Jeśli chcemy mu zablokować, to jest taka możliwość i wtedy tutaj klikamy i zatwierdzamy, czy na określone minuty, czy też nawet na godzinę. Więc to też możemy sobie tutaj dokładnie zmienić. Następnie widzimy tutaj pewne statystyki aktywności, czyli jak dziecko korzysta z internetu, jak wiele czasu spędza przed ekranem swojego telefonu, więc takie informacje także mogą z czasem okazać się dla Ciebie bardzo cenne. I pojawia się też informacja na temat stron internetowych, na temat tego, jak dziecko korzystało z sieci, jakie wykonywało połączenia i wiadomości, więc te wszelkie informacje będą mogły być tutaj gromadzone. Możesz nie tylko ustawić dzienne limity, ale możesz monitorować na przykład, gdzie jest i gdzie było Twoje dziecko, czyli sprawdzić lokalizację. Możesz sprawdzić połączenia, które on wykonywał, czy wiadomości, mieć również dostęp do tych informacji, albo zezwalać, blokować i ograniczać dostęp do aplikacji YouTube, do innych aplikacji, które mogą być na urządzeniu Twojego dziecka. Weźmy pod uwagę YouTube. No to dostęp do YouTube też za pomocą przeglądarki, bo oczywiście nie tylko za pomocą aplikacji będą chcieli tam z niej korzystać, ale też z przeglądarki. I tam będą chcieli przejść po prostu pod adres youtube kropka com. To też jest ciekawe zabezpieczenie, że ta aplikacja Qustodio zablokuje nie tylko samą aplikację YouTube, ale również przeglądarkę internetową, na przykład Google Chrome, i tam dziecko będzie próbowało wpisać youtube kropka com, no to nie będzie mogło dostać się do tej aplikacji. No i gry i aplikacje, no to tutaj można zobaczyć, do których aplikacji, z które aplikacje znajdują się na urządzeniu. I jeśli chcemy sprawić, że nie ma mieć dostępu, no to tutaj następnie możemy zdecydować się na włączenie pewnych zasad, czyli na przykład możemy pozwolić bądź całkowicie zablokować, czy też ustalić limit. Gdy przejdziemy do limitu, to możemy na przykład tutaj ustalić, że może codziennie korzystać z danej aplikacji przez na przykład godzinę z Instagrama czy godzinę z YouTube'a. To zobaczmy, że jesteśmy w stanie jeszcze dokładniej tym wszystkim sobie kontrolować.